Cześć kochane dzieciaki! Dzisiaj kapelmistrzyni Madzia, zanim wyruszymy na wakacje, bo to już jest ten moment, że nareszcie ruszamy na wakacje w różne ciekawe i piękne miejsca, ciocia Madzia, kapelmistrzyni, nauczy nas zwrotki o lecie do piosenki, którą słyszeliście, już się uczyliśmy o jesieni, o zimie, a dzisiaj nareszcie przyszedł czas na wakacje i nareszcie przyszedł czas na lato. Więc pędzimy do kapelmistrzów, ale zanim, ja mam tu koszulkę przypominajkę. Jest rok jubileuszowy jezuitów, mówiliśmy o tym. Tu jest święty Ignacy, który mówi, że miłość winna się zakładać bardziej na czynach niż na słowach. I ja Wam przypominam, modlimy się cały rok mocno za jezuitów. Dajcie lajka, żeby dużo dzieciaków do nas dzisiaj dołączyło i żebyśmy się wszyscy modlili za jezuitów. Biegniemy do kapelmistrzów.
Ole!
Oczywiście kapelmistrze mnie zawsze zaskakują. Już idę do nich, idę, idę, a oni przyszli do mnie.
Hej, hej!
Tadam!
<laughs> Wy jesteście szaleni, naprawdę.
No pewnie.
I to jest bardzo fajne. Oni są zawsze pełni radości i pełni muzyki.
O! O! Ale Inga, dlaczego ty jesteś w marynarskie paski?
No bo ja bardzo lubię wakacje, uwielbiam wprost i paski mi się kojarzą z morzem, z plażą, z marynarzami, no bo oni tam są statkami, które bardzo lubię zwiedzać, z łódkami.
No właśnie.
To zobacz, to prawie tak jak ja.
A czemu ty jesteś w paski?
No bo jest lato, a ja lubię być w lato w paski.
A ja jestem w kratkę, no bo u nas często pogoda jest w kratkę, więc ja jestem na każdą
O!
O.
pogodę ubrany.
No widzisz, tadam.
Haha.
Szkoda, że na przykład ja nie jestem w poziomie paski, Inga w pionowe paski, bo wtedy razem byśmy były w kratkę.
No właśnie. No więc u was musi być tylko dobra pogoda.
Tak, tak niech będzie.
Dzieciaki, to ja mam taką propozycję. Jeśli ktoś ma coś w domu w paski lub w kratkę, to teraz bierze i zakłada na siebie.
Lub w kratkę.
Szybciutko. Piu! A jak już wrócicie, to mamy dla was dzisiaj bardzo sympatyczny temat. Już na pewno każdy się domyślił, że tematem będzie co?
Wakacje!
Wakacje.
<laughs> No właśnie, wakacje to jest bardzo przyjemna sprawa. A wy jeździcie na wakacje?
Oczywiście.
Oczywiście.
No, a na przykład gdzie się wybieracie w tym roku?
Gdzie się wybieramy? Gdzieś na Mazury, myślę. Coś, jakieś jezioro, coś takiego. O.
Ojej, ja też się wybieram na Mazury.
Ja też.
Uuu.
Naprawdę?
Łódki, pływanie, las, chodzenie, cieszenie się, radowanie, odpoczywanie, słoneczko.
O.
No chyba, że będzie cały czas padało.
Nie, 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 nie,
Nie będzie.
<laughs>
absolutnie.
Adama zamkniemy w jakimś fajnym pomieszczeniu, żeby z tą kratką sobie tam siedział?
Nie, to kratkę po prostu zamkniemy w szafie. O.
A, dobra, o!
O, no właśnie, niech nie będzie w kratkę.
I ubiorę się w słoneczka.
Ja jeszcze mam takie marzenie, chciałabym bardzo w tym roku spróbować pojechać do Włoch, do Neapolu, takiego miasta.
O, ale fajne marzenie.
Wow, tam jest gorąco.
No właśnie tak kombinuję, żeby mi się to udało. Jeszcze na razie nie wiem, czy się uda, ale mam taką nadzieję.
Oj, nie poznamy kapelmistrzyni Madzi, jak wróci, taka będzie opalona.
Oby się udało.
Nie, bo ja się opalam na czerwono i zaraz mi skóra schodzi. Kto tak ma? <laughs> Więc pod spodem jestem taka sama pod tą skórą, jak już zejdzie. Super, bardzo się cieszę. Dzieciaki, ja jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze wakacyjne plany i marzenia. I bardzo chciałabym, żebyście nam to napisali.
Tak.
No a jak wy na przykład lubicie odpoczywać? Na wakacjach.
Ja właśnie lubię, często wyjeżdżamy gdzieś w góry na przykład, czy tam, gdzie można po prostu chodzić.
Mhm.
Ja troszkę nad morzem się troszkę nudzę, szczerze powiedziawszy.
Mhm. O.
Ja lubię chodzić i po prostu jakieś ciekawe miejsca zwiedzać, ale lubię też spędzać czas w domu, bo wtedy mogę robić rzeczy, na które zwykle nie mam czasu.
Mhm. Jakie na przykład?
No to są na przykład często takie zwykłe prace wokół domu, ale też na przykład mogę się czegoś nauczyć nowego, może na jakimś instrumencie, a może zupełnie co innego.
Wow.
Mm.
Tak po prostu na zupełnym luzie.
Adam, a może mógłbyś nam zagrać? Na przykład to, jak chodzisz po górach, albo w ogóle coś innego, co robisz w wakacje. Jak byś to zagrał?
Ale zadanie.
To jest taki właśnie taki pełen luz.
O,
O. Nie no, ja czuję chill out.
wakacje.
O.
One są już za drzwiami.
O nie.
<laughs>
Może zróbmy sobie odpoczynek. <laughs> Inga, a co ty lubisz robić?
Ja bardzo lubię wspinać się w górach.
Mm.
Bardzo, bardzo. I też tak jak kapelmistrz Adam lubię chodzenie. Jak jadę nad morze, to robię bardzo dużo kilometrów wzdłuż brzegu.
Super!
Bardzo lubię chodzić.
A może mogłabyś nam zagrać to właśnie, jak chodzisz albo się wspinasz?
Okej, wspinaczka jest czasem łatwa, czasem trudna, więc teraz wybiorę trudną. Trzeba wysoko podnosić rękę i nogę
Uuu.
Taka.
i jest się na czubku.
O. Ale to była bardzo ciekawa podróż, powiem ci, naprawdę.
Słuchajcie, czasami w górach jest najgorzej, jak złapie deszcz. To wtedy wiecie, jak się wspina człowiek? Tak.
Żeby dojść do końca szybko, ale ostrożnie.
Albo jak goni niedźwiedź na przykład. Ale może lepiej nie.
No właśnie, no właśnie.
Bardzo, bardzo lubię wspinaczkę górską.
A Madzia, ty?
No ja myślę sobie, że moglibyśmy się kiedyś razem wybrać na wakacje, bo ja też lubię chodzić i też bardzo lubię chodzić po górach, ale lubię też na przykład jeździć rowerem.
O, fajnie.
Ciekawe, jak ona zagra jazda na rowerze.
No właśnie.
A?
I tak sobie nawet myślę na tych Mazurach, że może jakoś udałoby mi się przewieźć ten mój rower, albo może na miejscu jakoś wypożyczyć jakiś rower.
Mhm.
Ja bardzo lubię jeździć rowerem, dlatego że też rower ma taki piękny dzwoneczek i czasem jak na przykład są jakieś stworzenia na drodze, to trzeba dla nie dzwonić. Niektórzy mają takie pompki, ale ja mam taki dzwoneczek, więc jak jadę, to po prostu w zależności od
O.
Ale...
tego, jak daleko jestem, to może to różnie brzmieć.
Mhm.
I już wtedy wszyscy uciekają, prawda?
Fajnie. Wszyscy tak. O, pięknie.
No właśnie, i wiadomo, Madzia jedzie, tak?
Tak jest.
No właśnie.
<laughs> Fajnie.
To jest bardzo przyjemny rodzaj wypoczynku. I wiecie co? I tak sobie myślę, bo my mieliśmy taką piosenkę o różnych porach roku, prawda?
Oczywiście.
Co prawda trochę nam uciekła w tej piosence wiosna, mam wrażenie.
O.
Ale to może dzieci mogłyby coś z tym zrobić.
Rzeczywiście, rzeczywiście.
Mhm.
Dzieciaki, zadanie dla was.
Mhm.
Napiszcie nam zwrotkę o wiośnie.
Tak, bo mieliśmy zwrotkę o jesieni. Pamiętacie zwrotkę o jesieni?
Tak.
Pamiętam, że była.
Jak ona szła? Jesień ma
Jesień.
Ma kolorów
O.
kolorów sto,
100, wszystkie dzieci
Pierwszy wers
wiedzą to.
wiedzą to.
pamiętałem.
No właśnie, i tak dalej, i tak dalej.
<laughs>
I że jesień lubi dzieci, przecież Jezus stworzył ją. No i potem była zima.
To też pamiętam.
No i było, że zima lubi mróz i biel, sanki, łyżwy to nasz cel.
Zima.
I że zima lubi dzieci, przecież Jezus stworzył ją. I tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
I że w jesieni chyba świecił świecznik, prawda?
Tak, piękny.
W zimie padał śnieżek.
Padał.
A w lecie? Co się będzie działo w lecie, jak myślicie?
Słoneczko.
No właśnie, i można by na przykład zaśpiewać to w ten sposób. LATO niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa. Co wy na to?
Okej,
To zaśpiewajmy.
Tak, zgadzamy się.
spróbujmy.
Raz, dwa, trzy i... LATO niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa. Słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas.
Słońce, morze, góry, las.
Morze, góry, las.
Wszędzie tam zaprasza nas.
Wszędzie tam zaprasza nas. Inga, może zrobimy jakieś sympatyczne gesty do tej piosenki?
Oczywiście.
Czy jak to szło? LATO niespodziankę ma?
Mhm.
A niespodzianka to tak.
Jak pokaż?
Tak, bo jest, nie wiadomo, co to jest.
Czyli lato niespodziankę ma?
Tak.
Ja myślę, że radość wakacyjną trzeba zrobić.
Wakacyjna radość trwa!
I potem co mamy? Słońce. Słońce, morze, góry, las.
Słońce, morze, góry, las. Wszędzie tam zaprasza nas.
Zaprasza nas. Wszędzie tam zaprasza nas. To może spróbujmy i od razu będzie się łatwiej nauczyć tekstu razem z gestami.
Ależ.
3 i...
Lato niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa, słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas.
Morze, góry, Ale się trzeba namachać. To się, Adam, ciesz, że ty grasz na tej gitarze, naprawdę.
Ja się bardzo cieszę.
Naprawdę. To może jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy i...
Lato niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa, słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas. No i jak myślisz, Ingusiu, co będzie w refrenie?
Lato lubi dzieci, ja bym chciała.
Lato lubi dzieci? Przecież Jezus stworzył je, bo to jest to lato.
Przecież Jezus stworzył je.
A była ta jesień, ta zima, ta wiosna, no ale tym razem jest to lato.
To.
Czyli spróbujmy zaśpiewać. Raz, dwa, trzy i refren. Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył je. Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle.
Wow! Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle.
Mhm. To może zróbmy taki każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle.
Tak.
Żeby się można było wykąpać w słońcu, kąpiel słoneczna.
To jeszcze raz? O tym promyczku?
Tak. Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle.
Chyba będę śpiewała tę piosenkę codziennie w czasie wakacji, żeby to słońce było.
No właśnie, chyba będziesz bardzo opalona, jak tyle promieni słońca od dobrego ojca przyjmiesz na siebie.
Ciekawe tylko, czy całą damy radę.
Ciekawe.
Spróbujmy.
Spróbujmy. Uff, jak to szło? Lato niespodziankę? Lato niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa, słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas. Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył je. Każdy promień świeć, dobry ojciec z nieba śle.
Ja się pomyliłam w jednym miejscu.
Tak, albo to by się rymowało, że wiesz co, że
Każdy promień powinno być słońca.
słońca.
Dobra, to już wiem.
Ale że każdy promień w świecie rymuje się z dziećmi, więc ja wszystko rozumiem.
Poza tym, Ingusiu, nic nie szkodzi.
Nie szkodzi.
Można się mylić. Hello!
Jeśli wam się pomyliło, to się nie martwcie. Próbujemy jeszcze raz. Wakacyjna piosenka. 2, 3 i...
Lato niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa. Słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas. Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył je. Nie wrong. <laughs> Coś tam było o słońcu.
Każdy promień.
Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle. Piątka! I lecimy od razu refren. 2, 3 i... Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył każdy. Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle. I jeszcze raz, żebyśmy my się nauczyli. Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył je. Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle.
Ale słoneczna ta piosenka. Bardzo bym chciała, żeby ona pasowała do każdego dnia wakacyjnego, pełnego słońca.
Tak. Tak, bardzo mi się też ona podoba. No to zobaczcie, dzieciaki, my ułożyliśmy zwrotkę o jesieni, o zimie, o lecie. I teraz ja ogłaszam tajemniczy konkurs na zwrotkę o wiośnie, tak żeby ją się dało zaśpiewać do tej piosenki.
Ale będzie wspaniale, będziemy mieli swoje 4 pory roku.
Tak, pewnie będzie wiosna lubi dzieci, przecież Jezus stworzył ją.
Tu powinno to być, tak, to jest wspólny fragment dla wszystkich refrenów.
A poza tym, co wymyślicie, to będzie tekst, który najbardziej nam się spodoba, będziemy śpiewać w tej piosence.
To ja proszę ostatni raz, żebyśmy zaśpiewali, bo ja nie jestem pewna, czy umiem, a chcę ją śpiewać codziennie, żeby było słońce.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Raz, dwa, trzy i...
Lato niespodziankę ma. Lato niespodziankę ma, wakacyjna radość trwa. Słońce, morze, góry, las, wszędzie tam zaprasza nas. Lato lubi dzieci, przecież Jezus stworzył każdy. Każdy promień słońca dobry ojciec z nieba śle. He, he, he.
Brawo!
Super! Ale wiecie co, kapelmistrzu Adamie i ciociu Ingo?
Brawo.
My mamy jeszcze jedną taką piosenkę, która mi się bardzo kojarzy z latem.
O!
Piosenkę Mocnych w Duchu. Z takiej jednej płyty.
Mamy letnią piosenkę. Mhm.
Mamy, ona nie jest bezpośrednio o lecie, ale tak tam śpiewamy na przykład la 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 la.
A,
La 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 la.
to jest bardzo fajnie.
La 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 la.
To la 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 la. I to jest prawie tak, jak ty grałeś na początku, prawda? Taki chill out, relax, la la.
Coś w tym jest.
La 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 la.
La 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 la.
No i już jest lato.
La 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 la. La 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 la. La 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 lato.
A od początku?
Jesteś moim Panem, opatrujesz moje rany, jesteś doskonały, żyję w blasku Twojej chwały, Ty zachwycasz mnie. Gdy rozpraszasz ciemność, Twoje światło mnie wypełnia, lęku z Tobą nie ma. Jesteś żywy tu i teraz, mocno uchwyć mnie.
Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o mnie wszystko wiesz. Nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie. La la la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Zaśpiewam Tobie.
Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o mnie wszystko wiesz. Nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie.
Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie.
La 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 la. La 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 la.
La
la la la la la. La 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 la. La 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 la.
No właśnie.
Wspaniała piosenka, kochane dzieciaki. No to na koniec pomodlimy się oczywiście o tą słoneczną pogodę, o bezpieczne wakacje dla Was, o bezpieczne podróżowanie, pływanie w jeziorkach, chodzenie po górach, po lasach, ale też, tak jak powiedział kapelmistrz Adam, o fajne wakacje w domu. Jeśli ktoś będzie jakiś czas spędzał w domu, też to może być bardzo fajny czas. Poprosimy Matkę Bożą o łaskę pięknych wakacji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
módl się
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Mocno Was przytulamy i pamiętajcie, że w wakacje się spotykamy.
Na modlitwach wieczornych i na programach. Nigdzie się nie rozstajemy, tylko się widzimy. Pa, pa!
A każdy, kto spotka ciocię Inga na wakacjach, musi dać przynajmniej jednego lajka. Pod każdym filmem, który z nią znajdzie. <laughs>
No mamy dzisiaj flowa.